Jak co roku pielgrzymi przed wyruszeniem w drogę wzięli udział w porannej mszy świętej w kościele farnym. Tu też był początek ich ponad trzystukilometrowej drogi. Pokonają ją w ciągu dziesięciu dni, a więc dziennie przejdą około trzydziestu kilometrów.
trzydzieści pięć lat temu dane mi było wędrować z Warszawy i tak się razem z innymi kapłanami odważyliśmy przygotować pielgrzymkę z Rzeszowa. trzynaście grup zebrało się pod przewodnictwem świętych, którzy stają się wzorem naszego pielgrzymowania i dążenia do świętości. Pielgrzymce przewodniczy ksiądz biskup Edward Białogłowski, a razem z nim z Rzeszowa wyrusza sześćdziesięciu ośmiu kapłanów. Około dwóch tysięcy pielgrzymów wyrusza w dniu dzisiejszym. Mamy nadzieję, że również na trasie dołączą następni i oczekiwać będziemy również tych, którzy dołączą w czasie nabożeństwa za ojczyznę. To będzie w trzecim dniu o godzinie piętnastej w miejscowości Jamy, a potem dwunastego sierpnia nabożeństwo pokutno-przebłagalne i pojednania z braćmi i siostrami i trzynastego sierpnia na Jasnej Górze. Idą wytrawni pielgrzymi, idzie młodzież, idą dzieci, które zachęcone przez starszych i rodziców włączają się w tego ducha pokuty, modlitwę i w te rekolekcje w drodze.
Aby pokonać trud pielgrzymki, trzeba się odpowiednio przygotować.
Buty są najważniejsze, a najlepsze są po prostu sandały, bo bąble się robią po prostu po innych butach. Mhm, przewiewne, tak.
Świadectwo wiary chcą potwierdzić czynem. Niosą do Częstochowy swoje radości i smutki, niektóre tak osobiste, że nie chcą się nimi dzielić z innymi.
Rokrocznie główna intencja to niesiemy pomoc Ojcu Świętemu Kościołowi i Ojczyźnie, a zawsze, szczególnie każdemu kapłanowi, towarzyszą jeszcze te intencje związane z pracą duszpasterską, z uczestnictwem w życiu Kościoła diecezjalnego. I to są te jawne intencje podejmowane i przedstawiane każdego dnia za diecezję, za wszystkich księży biskupów, duchowieństwo, za swoją parafię i poszczególne grupy duszpasterskie, w których mogę być duszpasterzem, kapelanem, współpracownikiem, a intencje rodzinne, osobiste to już Pan Bóg najlepiej odczytuje.
Co roku mamy za co dziękować i, i o co prosić, tak? Także <laughs> Ja w tym roku będę się modlić, dziękować za, za cały ogólnie rok, za zdaną maturę <laughs> i, i no i tak.
Za rodzinę.
Intencje to może jednak zachowam dla siebie.
No to ta, takie ważniejsze intencje to również zachowam dla siebie, ale ogólnie o zdrowie dla rodziny i podobne.
Ja sobie jeszcze w sumie tego nie przemyślałem. Jakoś pierwszy raz to miałem na głowie to, żeby y, wiedzieć, co wziąć ze sobą i tak dalej. O tym nie myślałem jeszcze.
Bardzo głębokie intencje, przede wszystkim jest to dziękczynno-błagalna, te, które noszę w sercu, na pewno też za ojczyznę.
Nad bezpieczeństwem pątników czuwa służba porządkowa i medyczna. Na trasie pomagają im ludzie z mijanych miejscowości. Pielgrzymi wierzą, że ten trud wyzwoli wiele dobra w ich sercach.